Dostałem informację, dzień dobry przede wszystkim, dostałem informację, że już godzina osiemnasta, więc zaczynamy kolejny cykl, kolejne spotkania z zakresu przepisów ruchu drogowego. Nazywam się Eugeniusz Matuszak, poprowadzę dla Państwa zajęcia, część zajęć z tego cyklu na prawo jazdy kategorii B. Dajcie znać, czy nas dobrze widać, czy słychać, czy wszystko gra, a więc zaczynamy. Jesteśmy już na widoku, więc pozwólcie, że przedstawię. Założenie było takie, że się nie pomylę, ale celowo się pomylę. Nie Paulina, tylko Klaudia.
<laughs> Cześć, witajcie.
<laughs> Okej. A tam w głębi jest Cyprian, odpowiedzialny za to, żebyśmy mieli łącza na widoku i na głosie w porządku. Yy, Klaudia, jedziemy.
Wprowadzenie, oczywiście.
Wprowadzenie.
Witamy Was na pierwszym wykładzie nowego cyklu. E, mamy transmisję otwartą, także mm, transmitujemy również na TikToku, YouTubie. Zachęcamy do udostępniania, udostępniania tej transmisji, aby jak najwięcej osób mogło ten wykład obejrzeć, czegoś ciekawego się dowiedzieć. E, rodzina, znajomi, ktokolwiek, tak? Kogo macie tam pod ręką, przekazujcie o tym informację, że ten też, tak, no tak jak mówię, rodzina.
Babcia, dziadek tak samo.
Dajcie nam znać też, czy nas widać dobrze i słychać, bo jeszcze... A nie, dobrze, szafa, szafa gra, Kuba napisał, okej.
Szafa gra. A skąd Kuba jest? Niech da znać, bo to też jest istotne.
Też pochwalcie się, dokładnie.
Skąd jesteście? Skąd jesteście?
My jesteśmy ze Szczecina, także pozdrawiamy Was. Dobrze, mamy transmisję otwartą, tak jak już mówiłam. Jest to pierwszy wykład cyklu. Będziemy się teraz spotykać przez dwa tygodnie. Cykl składa się z dziesięciu wykładów. Podczas każdego spotkania będziecie mogli tutaj zadawać pytania na czacie panu Eugeniuszowi bądź Arkowi, też w drugiej części od piątego wykładu. Możecie zarówno zadawać pytania ogólne dotyczące prawa, prawa jazdy, jak i testowe, z którymi macie problem. Przesyłajcie nam numery pytań. Jakie znaleźć już pokazujemy. Wystarczy oczywiście wybrać odpowiednią kategorię, czyli B, rozpocząć test i każde pytanie ma swoje oznaczenie w postaci numeru. Wystarczy skopiować, wkleić nam na czacie i albo ja już z takich gotowych e, odpowiedzi wkleję Wam link do YouTube'a, albo jeżeli pytanie jeszcze nie zostało wyjaśnione, to przekażę je do wykładowcy, który Wam to pytanie objaśni. Także, także śmiało nie bójcie się zadawać tych pytań, to jest czas dla Was. Iza napisała Szczecin, moje rodzinne miasto, super. Mamy jeszcze Płock, Oświęcim, Łódź.
Ale przewinę, przewinęło się, cała, cała Polska się przewinęła.
Tak, Mikołów, Koszalin, Wrocław, super. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami. Dobrze, zdarzy się też tak na pewno, że nie będziecie mogli uczestniczyć w, tych, w tym wyznaczonym przez nas czasie, bo wykłady będą się rozpoczynać od godziny osiemnastej, ale my mamy dla Was taką zakładkę archiwum. To jest, to znaczy wchodzicie w zakładkę wykłady, natomiast po prawej stronie będą wszystkie poprzednie transmisje zapisane. Oczywiście po zakończeniu tej obecnie trwającej, także będziecie sobie mogli e, obejrzeć, nadrobić te, te wykłady. Także spokojnie. E, Chciałabym również wspomnieć, zanim zaczniemy, e, o akcji charytatywnej Prawko na start. Tutaj po, w prawym dolnym rogu widzicie taki pasek, który się zapełnia powoli na zielono. E, Macie tutaj możliwość wspomóc kursantów. Ufund- chcemy ufundować im kurs na prawo jazdy. Także tutaj już, Cyprian, pokażmy Kamila, któremu już taki kurs się udało.
Z racji tego, że Kamil zdał teorię, pozytywnie oczywiście, zaczynamy jazdy i naukę praktyczną.
Okej, także za wszystkie dotychczasowe wpłaty bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. No i zachęcamy do, do tych kolejnych wpłat. Za chwilkę Wam wkleję link do, do tej fundacji. Każda złotówka się liczy, pamiętajcie. I jeszcze na koniec ogłosimy sobie zwycięzców zadania domowego.
Ale byś musiała powiedzieć, byś musiała powiedzieć, na czym to polega.
Ja zaraz tak, już wprowadzę, o, oczywiście, o co chodzi. Marlena Malarska, Julia Jasiewicz, Julian Polański, gratulujemy Wam, zachęcamy do skontaktowania się z nami w celu dopełnienia tych formalności, a ja już Wam mówię, o co chodzi, bo to jest jeszcze zadanie domowe z dziesiątego wykładu poprzedniego cyklu. Ka- na każdym wykładzie, pod koniec każdego z wykładów, wykładowca będzie Wam mówił, co jest zadane. Oczywiście jest to dla chętnych, ale warto to robić, bo e, uczycie się tej systematyczności. E, Oczywiście, że tak.
I my się cieszymy, tak.
A przy okazji możecie zdobyć przedłużenie dostępu, trzydniowe przedłużenie dostępu do platformy. E, Wykładowca zadaje Wam testy do przerobienia, Wy je przerabiacie, robicie zdjęcie tych zaliczonych wykładów i wysyłacie nam na Messengera teoria na prawo jazdy z prawko kropka p l. I trzy pierwsze osoby, które takie zadanie nam wyślą do godziny piętnastej dnia następnego, uzyskają takie przedłużenie dostępu. Także warto, zachęcamy, aby brać w tym udział. Dobrze, za chwilkę Wam jeszcze wkleję na czacie regulamin, jak tutaj, yy, jak tutaj pisać ładnie, zadawać pytania. No.
No i co?
I możemy zaczynać.
Rozumiem, rozumiem, że zaczynamy, tak?
Tak, ile trwa wykład?
Okej.
No około półtorej godziny będziemy tutaj.
Słuchajcie, to plan mamy taki, że półtorej godziny zajmujemy wam czasu. No nie zawsze, jak życie znam, to troszkę przedłuża nam się to o kilka czy kilkanaście minut. Nieraz jest taka gorąca, burzliwa dyskusja, że to przeciąga w czasie. Staramy się to ten czas wykorzystać no, dla, dla Państwa z korzyścią. Mam nadzieję, że te zajęcia dla Państwa będą przydatne. No i z tych zajęć wy wyciągniecie wnioski, które będą Wam później procentowały, jak będziecie już za kierownicą, jak już będziecie realizowali ten materiał zajęć praktycznych. Dziś powiemy sobie na temat wiadomości, wiadomości podstawowych, wiadomości tych wstępnych, które występują w takim prawie, o tu za moimi plecami ustawa Prawo o ruchu drogowym, to inaczej kodeks drogowy. Kodeks drogowy, tak popularnie nazwa tej ustawy Prawo o ruchu drogowym. Co jest w tych przepisach zawarte? Zawarta jest no, informacja odnośnie zasad poruszania się na drogach publicznych, niepublicznych, w strefach zamieszkania, w strefach ruchu. Będziemy mówili sobie na temat tych warunków, jakie muszą być spełnione, aby można było no, poruszać się pojazdem po drogach, a więc jakie warunki my musimy posiadać, mając dany pojazd, musimy spełnić te w tym pojeździe, żebyśmy mogli się w sposób bezpieczny po drogach publicznych i nie tylko publicznych poruszać. Będziemy mówili o aktach wykonawczych, czyli o tych rozporządzeniach, które są tym no, przepisem regulującym chociażby wzory znaków drogowych, chociażby wymagania, jakie są stawiane w stosunku do pojazdu, bo każdy pojazd musi mieć tam określoną e, porcję tych elementów powodujących, że on może poruszać się po drodze. Prosty przykład. Apteczka, i gaśnica. Co jest wymagane w samochodzie? Wiadoma sprawa, że w tej chwili u nas w Polsce obowiązuje, jest obowiązkowo na wyposażeniu gaśnica, apteczka jest wymagana i tu zalecamy, żeby ta apteczka też była w samochodzie, chociaż nie jest ona obowiązkowa, ale żeby ona była, bo jak będziemy przenosili się, przemieszczali się samochodem za Odrę, a więc w kierunku do naszych sąsiadów, w kierunku do Niemiec, to przykładowo już tam jest obowiązkowo, obowiązkowo w samochodzie wymagana także i apteczka, ale gaśnica i tu, i tu. My musimy mieć trójkąt w samochodzie, to też o tym będą mówiły te akty wykonawcze, które znajdują się w rozporządzeniach. Zwróćcie uwagę na jeszcze jedną rzecz. Będziemy dzisiaj sobie także mówili o ustawie, o drugiej ustawie, ustawie o kierujących. Tu mamy taką, taki przykład tej ustawy o kierujących. Co ona będzie, co jest w tej ustawie, jakie są tam przepisy poruszane. Chociażby prawo jazdy. Państwo będziecie, jesteście na pierwszym etapie dochodzenia do tego dokumentu, jakim jest prawo jazdy. Prawo jazdy, czyli ten e, papierek, bo już teraz nie papierek, plastik, który jest wymagany, aby można było poruszać się po drogach publicznych, e, załóżmy pojazdem. Kategoria B, no to wiadoma sprawa, że na te samochody, my tak popularnie mówimy osobowe, chociaż nie tylko osobowe, bo także i przecież ciężarowymi można kierować z kategorią B. To są te przepisy, które będą zawarte w stosunku do kierujących, a więc ustawa o kierujących pojazdami. I znowu będą też do tej ustawy rozporządzenia. A tutaj na przykład zakres, który Państwo już obowiązuje. Robicie Państwo prawo jazdy, musieliście osiągnąć określony wiek, musieliście zdobyć określone dokumenty, żeby zdobyć ten numer P K K, czyli profil kursanta. I tutaj, moi drodzy, no pierwszym takim elementem, który jest wymagany, <laughs> to jest przecież wiek. Jeśli nie będziemy spełniali określonego wieku, to już na, dane, na daną kategorię nie możemy po prostu startować. Ale i lekarz też bardzo istotna rzecz, bo musimy spełnić warunki dla naszego zdrowia, moglibyśmy powiedzieć techniczne, zdrowotne warunki musimy mieć ok, żeby móc y, mieć ten dokument, to y, orzeczenie lekarskie o przydatności, że możemy to prawo jazdy robić. Mogą być jakieś tam niedogodności w zdrowiu, chociażby okulary, no to lekarz tam będzie y, określony czas skracał, określony czas skracał ważność tego badania lekarskiego. I o tym będziemy sobie też mówili. Pamiętajcie o tym, że prawo o ruchu drogowym jak i prawo o kierujących, to te przepisy ulegają nieustannym zmianom. Te zmiany są może nie tak bardzo radykalne, bo jeżeli mówimy, że ruch w Polsce jest prawostronny, to przypuszczam, że za mojego życia, jak i za waszego życia, ten ruch się na lewostronny nie, prze, nie przestawi, ale są zmiany co chwilę wprowadzane, chociażby nie tak dawno przecież w obszarze zabudowanym maksymalna prędkość poruszania się było pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt, w zależności od godziny, w jakiej żeśmy się poruszali w tym obszarze zabudowanym. W tej chwili mamy jedną wartość, którą musimy pamiętać, nie więcej niż pięćdziesiąt, to jest ta maksymalna prędkość. Mówię o samochodzie, tak mówię ogólnie, bo przecież jak ktoś będzie poruszał się czterokołowcem lekkim, no to czy tym motorowerem, prawda, no to będzie miał prędkość inną do czterdziestu pięciu, bo tam jest maksymalna prędkość. No i teraz, moi drodzy, cóż jeszcze musimy pamiętać, żebyśmy się rozumieli, żebyśmy się rozumieli yy, i tak rozmawiali jednym językiem, to dobrze by było, abyśmy poznali podstawowe pojęcia. Tu mam taką planszę za plecami, podział drugi, od tego zaczniemy sobie, co to jest droga, z jakich elementów składa się droga. Bo my z reguły wiemy, co to jest droga, ale teraz musimy pamiętać o tym, że droga jest to budowla. Jest to budowla, która będzie się składała z takich elementów. Tu Państwo macie pokazaną, pokazany chodnik, jak jed, jako jeden z pierwszych elementów, z którego żeśmy korzystali. Mamy tutaj ścieżkę dla rowerzystów, z której będą korzystali nie tylko rowerzyści, ale ci, którzy poruszają się na chociażby hulajnogach. Mamy tutaj jezdnię, pas zieleni z torowiskiem i znowu drugą jezdnię. Dalej za tą linią ciągłą, tą linią krawędziową, mamy utwardzone pobocze w kolorze tym ciemniejszym, w brązie, jako pobocze nieutwardzone. No i tu mamy drogę dla pieszych, znak pionowy, droga dla pieszych. To są wszystko elementy tej drogi, tej budowli, prawda? Krótko rzecz biorąc, w tym przypadku ta droga jest drogą dwujezdniową. No i ktoś by tu no i mógł powiedzieć, no dobrze, po co mi ta informacja jest potrzebna? Po co ja to muszę znać?